Cześć, witam was serdecznie na kanale The Slowlifers. Następny tydzień, następny poniedziałek, zaczynam go razem z wami. Zapraszam was na nowy odcinek. Czym my się w tym tygodniu będziemy zajmować? W tym tygodniu zajmujemy się po pierwsze skończeniem naszego łóżka, a po drugie skończeniem naszego prysznica, a po trzecie pod łóżkiem jeszcze chciałbym sobie już to trochę zabudować. A dlaczego teraz? Bo mam wreszcie wszystkie części. Wszystkie części, to znaczy się nasz boiler przyszedł. E, zamówiłem najpierw jeden boiler, który, na który czekałem dwa miesiące. Sklep internetowy, w którym to sprzedawali, poinformowali mi, mnie, że to będzie dłużej trwało. Mieli problemy z producentem tak naprawdę, który nie dostarczał im części i, i towaru. No i to tak trwało, trwało, po czym się zdecydowałem, że odmówię to i zamówiłem e, całkiem inny boiler, bo się okazało, że tamten już jest niedostępny praktycznie nigdzie. Zaraz wam pokażę nasze nowe zakupy i zaczynam pracę nad naszym łóżkiem. Dzisiaj jest poniedziałek, godzina piętnasta w tym momencie. Zaczynamy późnym popołudniem, ale mam nadzieję, że zrobimy jak najwięcej dzisiaj. No, to zapraszam was. Cześć! To jest boiler, który kupiłem firmy Truma, Therme T T dwa. Także to będziemy instalować, tym będziemy grzać, grzać wodę. To jest pięciolitrowy boiler. Nie jest tego za dużo, ale myślę, że wystarczy. Jeszcze jedna część, której mi tutaj brakuje, to jest moja pompka robi ciśnienie do dwa przecinek osiem bara, a ten boiler wytrzymuje do jeden przecinek dwa bara. W sensie, że potrzebuję jeszcze reduktor, tym się będę jeszcze zajmował. To jest pierwszy zakup. Tu z tyłu już widzicie nasz drugi zakup. To jest kuchenka e, gazowa do kuchni. Kuchenka Amiki. Pewnie znacie już z innych vanów. Podpatrzyliśmy od Vandalvan i od... Bardzo nam się spodobała i też sobie ją po prostu kupiliśmy. I trzecia część to jest nasz, nasza bateria do kuchni. To też sobie kupiliśmy. Także to są te nasze zakupy. To wszystko teraz w takim stanie jest. Prysznic jeszcze nie jest. Ściany jeszcze w prysznicu nie są gotowe. To jest tylko szablon tak naprawdę, który zaraz ściągniemy stamtąd. I tutaj jest kable do wody. Kończą się po prostu tutaj. Do niczego to nie jest podłączone. Łóżko. Belki ściągnąłem i zaczynam od łóżka. Chcę te belki umocować tak, żeby już można było położyć na to resztę. Także zapraszam Was na oglądanie. O, nowy tydzień, nowe rzeczy. Za tydzień będziemy o tydzień dalej, czyli tydzień bliżej naszego wyjazdu. Patrzcie, co sobie zrobiłem. To jest e, na razie prowizorycznie na dwóch śrubkach tylko przykręcone, ale tak będzie wyglądało zamocowanie do moich belek od łóżka. Tutaj, to jak widzicie, to jest na ścianie samochodu to drzewo i o to drzewo będziemy zahaczać nasze belki.
Które będą szły tak. Belka ma być stabilna i takie sobie teraz muszę tutaj zrobić. Tu jest druga i tam trzecia. Na jednej stronie będą trzy takie blachy na trzy belki, z drugiej strony to samo. Tym się teraz będę zajmował. Ale tu głośno jeszcze teraz. Jak się tak włączy to ogrzewanie na początku, to naprawdę jest trochę głośno. Ale to tylko na początku. Potem się to wszystko wyrównuje ładnie i spadają obroty, jest ok, ale na początku to jest... No sami słyszycie. Dobra. Dobra, przesadzona reakcja. Pierwsza belka zamocowana. Teraz jeszcze po bokach i z tyłu po bokach. Idziemy dalej. I zmiana planów w połowie. Zająłem się tą ścianą prysznica pierwszą naszą, bo mam trochę pomocy. Także idę wiercić i za chwilę montujemy. Jeszcze wam chciałem pokazać tutaj na takich małych drewienkach sobie podniosłem to troszkę do góry, żeby przy silikonowaniu potem to weszło, żeby wszedł ten silikon tam dalej. No ale to w sumie bardzo ładnie siadło poza tym. Już teraz trzeba sobie włączyć najpierw mikrofon. Widzicie, która jest godzina znowu? No. Ale patrzcie tu!
Tu jest prysznic. Zaraz wam pokażę dokładnie, jak to wygląda, bo teraz nie widać nic. I teraz jeszcze kończę sobie łóżko. Pół do pierwszej, a ja sobie przycinałem gumówką takie podkładki. Sąsiedzi mnie kochają, na pewno mnie kochają. <laughs> Nie no, tak naprawdę to siedzę, oglądam vlogi. Obcinam sobie, przygotowuję to łóżko. Chciałbym to jeszcze dzisiaj skończyć, więc, więc to już dokończę. Chciałem wam pokazać jeszcze, jak wygląda prysznic. Na razie wszystko jest osadzone. Pokażę wam, jak sobie zablokowałem to wszystko. E, tak, żeby mi to w nocy nie, nie odeszło, nie spadło, żeby mi się jakieś nierówności nie porobiły. No i brakło mi Sikaflexu, co jest słabo, naprawdę jest słabo, bo nie widziałem w Krośnie w żadnym sklepie Sikaflexu, żeby mieli do sprzedania tak, tak o po prostu. Więc zamawiam zawsze Sikaflex e, online. No i przyjdzie pojutrze, także e, prysznic będę sobie jeszcze kończył takie małe rzeczy dookoła, ale ściany muszę poczekać jeszcze dwa dni. Jak na razie mamy dwie ściany. Dwie ściany to zawsze jest o dwie więcej niż mieliśmy wczoraj, więc jest super. No i na jutro się zastanawiam, co ja będę robił. Albo jest plan, żeby uporządkować wszystko tutaj, wszystko pod łóżkiem i zrobić, tak już poddzielać tak jak trzeba. Przyszedł, tak jak widzieliście, przyszedł mi, przyszedł mi ten boiler, także mogę sobie to wszystko poddzielać. Jak na razie to powiem wam, że jest trochę późno i chyba muszę się pozbierać. Widziałem, że Justyna e, vloga zapostowała, w którym się skarży. Nie, nie skarży się. Mówi o tym, że siedzę do późna w nocy, no i racja. Siedzę czasami od piątej rano, czasami siedzę do pierwszej, drugiej. Przedwczoraj siedziałem do trzeciej nad ranem. Ha, no ale już widać efekty. Wygląda ładnie. Patrzcie, co mamy, jak nasz prysznic teraz wygląda. Tada! Tak wygląda nasz prysznic. Tu i tutaj jest woda podprowadzona. Tutaj mamy tą ścianę, tą ścianę. Jak na razie jest jeszcze folia taka zielona ochronna na tym, ale to ściągniemy dopiero jak już wszystko będzie gotowe. I wszystko już jest, e, no prawie wszystko zasilikon-, no, zasilikonowane od tyłu, od spodu. Także na samym końcu będziemy tylko w rogach uszczelniać, ale już to wszystko bardzo dobrze wygląda. Mówiłem wam wczoraj, jak zostawiłem rzeczy, te tutaj podpórki, żebym sobie czasem nie otworzył tych drzwi, bo mi to wszystko spadnie. Właśnie wszystko spadło. I tutaj jest chyba czas naprawdę najwyższy znowu posprzątać. Także to będzie pierwsza rzecz na mojej liście dzisiaj.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant.
Come ye, come ye to Bethlehem.
<clears throat> Hej, właśnie sobie planuję tutaj, jak podprowadzić ciepłe powietrze do prysznica. Tutaj chcemy gdzieś mieć wlot na tej ścianie, która tutaj przyjdzie jeszcze i muszę sobie to wszystko pomierzyć, rozrysować, zobaczyć, co my z tym zrobimy.
To Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels.
Cześć! Dzisiaj mieliśmy jeździć na zakupy. I nie odpalił. Tak to jest, jak stoi samochód przez tydzień i różne rzeczy tam się podłącza do akumulatora, ładuje, nie ładuje i tak dalej. Tak naprawdę zajmuję się tymi z tyłu akumulatorami. E, przez cały czas stamtąd biorę prąd, ale też i były podpięte rzeczy takie jak ładowarki do tych z przodu. No i po prostu padł akumulator.
Adore him. Come, let us adore. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him.
Hej! Jak widzieliście, już mam zmienione opony. Mega fajnie, bo ceny były naprawdę w porządku. Co mnie zdziwiło, to te wzmacniane opony do e, busów naprawdę kosztują trochę więcej <laughs> niż, niż do osobówek. W sensie, że jedna kosztowała pięćset złotych. Na Oponeo patrzyłem, podobne są ceny, myślę, i tutaj jeszcze chłopaki mi zmienili. Mogę tylko naprawdę polecić. Jeżeli ktoś by tam w Krośnie chciał sobie zmienić, to się nazywa tutaj koło Kruczka, Kruczek, tiry tutaj są i tutaj mają stację kontroli pojazdów i też zmieniają opony. Dobra, teraz, teraz jedziemy dalej. Ja jeszcze, jeszcze muszę po drzewo pojechać na ten, na moje konstrukcje i wracam do domu, bo są urodziny syna mojego brata.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come Come ye to Bethlehem.
Nagrywam już po raz czwarty, ale teraz z głosem. Cześć! Nie wiem, gdzie, gdzie was zostawiłem wczoraj, ale to chyba było gdzieś koło e, po zakupach. A zostawiłem was, bo się to tak potoczyło, że już nie wróciłem do vana, tylko zostałem w domu i rozrysowywałem sobie wszystko. Mam dość trochę tego, tego wszystkiego. Tutaj już wszystko jest przygotowane, czekam na Sikaflex. Nie zamówiłem sobie, nie wiem gdzie go kupić w Krośnie, ciągle go zamawiam, więc e, czekam, jutro powinien przyjść i wtedy będę zakładał e, resztę ścian. Do tej pory mam wszystko przygotowane, jest konstrukcja, jest wszystko. Czekam na klej. Dobra, ale też mam dość tego, tak, takiego manualnego i zabieramy się za elektrykę. Widzicie tą sałatę kablową? Trzeba ją uporządkować. To jest pierwszy krok. Drugi krok. Widzicie ten akumulator tu, drugi tam. Trzeba je położyć koło siebie. A żeby to zrobić, to muszę sobie podłączyć tutaj. Tutaj z przodu jest przewidziany włącznik światła, więc, e, więc tutaj postawiłem akumulator. Chcę go stąd wziąć. Teraz będę zakładał e, na początku włącznik światła, który położę na razie na ziemi, potem będzie w szafce wmontowany i wyniosę akumulator tam. Chcę to wszystko uporządkować. Potem tam pójdzie sklejka i na tą sklejkę pójdzie przetwornica i falownik, tak samo jak wszystkie moje bezpieczniki. <sighs> Taki jest plan. Także dzisiaj zaczynam z porządkowaniem elektryki. I mam chyba już wszystko. Jeszcze brakuje mi paru kabli krótkich, ale to jutro mogę załatwić i mogę to sobie popodłączać, dać elektrykowi do sprawdzenia, solar na górę i będzie gotowe. Już jest podłączone, teraz muszę iść sobie przynieść lampę, bo będę wyłączał to światło. To światło będę wyłączał i przełożę sobie akumulator do tyłu i potem znowu je włączam. Trzymajcie kciuki, żeby zadziałało. Uh. Pamiętacie, jak sobie uciąłem tutaj tamtą sklejkę na nadkole? I była taka szpara przy tym? No, chyba nie myśleliście, że ten, że to tak zostawię. <laughs> Przy nerwach myślałem, że tak zostawię, ale oczywiście tego nie zamontowałem. Więc teraz e, mamy szablon, który bardzo ładnie tutaj pasuje. Jest szablon z kartonu. Teraz idę to odmalować i wyżynarką sobie wyciąć coś takiego.
Będzie. Musi. No jak stąd? A pewnie się zastanawiacie, dlaczego tylko jedna część, nie? Bo tutaj będzie grubsza sklejka, na której będą wszystkie elektryczne rzeczy powieszone. A te elektryczne rzeczy mam porozkładane już tutaj. Tutaj mam falownik, tu mam przetwornicę, tu mam bezpieczniki na dwanaście woltów, tu jeszcze przyjdą bezpieczniki najprawdopodobniej na dwieście dwadzieścia. I tutaj, nie wiem czy widzicie, mam rozrysowane kabelki, bezpieczniki, wszystko co potrzebuję do podłączenia tego. To jest to, czym się zajmowałem wczoraj w domu. Także to wszystko, ten szablon jest na tą część. Cześć wam już następnego dnia. E, dzisiaj będziemy się zajmować kończeniem prysznica. Wszystko już przyszło, mam silikon i mogę to zakładać, ale były jeszcze prezenty. Wszystkie paczki mi przyszły. Hole zakupowe na internecie są, po, są podobno bardzo popularne, więc spróbujmy. To jest mój reduktor ciśnienia. Reduktor ciśnienia to jest moja próba uratowania tego bojlera. A to jest mój jeden z bezpieczników na sto pięćdziesiąt amperów, który będzie zamontowany koło mojego falownika, przetwornicy. Tam jeden taki potrzebuję i drugi, który ma czterdzieści amperów. To jest najbardziej oczekiwana paczka Sikaflex. Jest sześć tub i tym będziemy kończyć nasz prysznic. A zamiast się tak schylać, to może was podniosę trochę. Następna paczka. Eee, to są moje te... moje trzymadełka do, do kabli. To są takie plastiki e, samoprzylepne, można też na śrubce to przykręcić i do tego plastiku są te objemki takie plastikowe. I to jest do mocowania. I to można używać też do e, ciągnięcia tych rurek z wodą. Także super, cieszę się. Następna rzecz. Następne dwa bezpieczniki.
Bardzo ważna rzecz. Piękne rzeczy. Moje bezpieczniki. O i takie coś. Do ściągania izolacji i do e, zagniatania tych końcówek na kablach. Myślę, że bardzo przydatne. Kosztowało całe. Zaraz wam powiem. Zaraz wam powiem. dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Myślę, że bardzo warte swojej ceny. Tym bardziej, że wygląda bardzo konkretne. Pierwsza oznaka świąt w tym holu zakupowym. A tutaj kosmiczne coś. To jest moja otulina na rurę, którą będę... Na tą rurę, którą będę rozprowadzał ciepłe powietrze po samochodzie. A propos utopić pieniądze. Pamiętacie lodówkę? Lodówki... Lodówkę nam przysłali brzydką, używaną, śmierdzącą. Odesłaliśmy to z powrotem, jeszcze czekają na pieniądze. Dostaliśmy w międzyczasie potwierdzenie, że dostaniemy te pieniądze już, bo już doszło. No ale to trwa. Wczoraj zamówiłem znowu lodówkę, e, teraz już nową, w polskim sklepie i dostałem maila, że na tą lodówkę będę czekał trzydzieści dni roboczych do wysyłki. Jak to zobaczyłem, no to sobie pomyślałem, że jeszcze nie skończyłem tematu z lodówką. Więc na drugi dzień, czyli dzisiaj zadzwoniłem do tej firmy i się zapytałem, jak to anulować. Kazali mi wysłać maila. Po czym odłożyłem słuchawkę i pięć minut później zadzwonił do mnie pan i tak bardzo fajny, bardzo konkretny, pomocny. Zaproponował mi, że, że mi, że poszuka ze mną tej lodówki, bo, bo tamta to faktycznie jest tak, że firma Dometic nie wysyła teraz tych lodówek, także oczekuje się faktycznie przynajmniej miesiąc. No i mówi, że to, co ma na stanie, albo to, co może sprowadzić dość szybko, to przejdzie ze mną. No i teraz jesteśmy w trakcie wybierania dla nas lodówki. Mega fajnie, naprawdę. To jest tak miło spotkać kogoś, komu się chce i kto chce ci pomóc. A ja już naprawdę ten temat lodówki wałkuję chyba dwa miesiące. No i w międzyczasie jeszcze, jeszcze napisaliśmy do, do chłopaków z Abem, Abem chyba, którego nam polecaliście, no i zobaczymy, zobaczymy, co oni jeszcze powiedzą. Także temat lodówki jest jeszcze otwarty. Tyle holu zakupu, zakupowego. Teraz kończymy prysznic i zabieramy się za elektrykę. Cześć wam! Patrzcie, są ściany. Są ściany już gotowe. I teraz punkt numer dwa dzisiejszego wieczoru. W sensie, że łóżko. Już sobie przyniosłem z powrotem te belki i rozłożyłem e, te deseczki. Nie wiem, jak to się nazywa.
I teraz plan jest taki, żeby je tutaj przekręcić i wkręcić się do tej, do tej blachy. Do tego sobie kupiłem takie ładne, ładne śrubeczki. Teraz ja wam wszystko pokażę, jak to wszystko wygląda. I będzie to zamontowane tutaj. To się wszystko ładnie naciągnie po środku i na końcu. W trzech punktach na każdą stronę. Także będą trzy rzędy, w pośrodku będą po dwie śruby, bo są e, dwa rzędy tych desek. Taki jest plan i teraz się tym zajmę. Śrubki wyglądają tak. To są te z, płaski, z takim zaokrąglonym łebkiem i od, od spodu będą nakrętki, które się same e, trzymają z taką gumką. Przewiercę to tutaj i potem tutaj następny na końcu tej deski, na początku następnej jeszcze jedna śruba i na końcu jeszcze jedna. Dobra, już kończymy na dzisiaj. Naprawdę wena mnie opuściła. Jest łóżko, jest, są, są te śrubki, jest wszystko poprzekręcane. E, to znaczy poprzekręcane, powkładane śrubki jeszcze nie są nakrę- nakręcone te od spodu, bo możliwe, że będę musiał to zdemontować na chwilę, jak będę te sklejki pod łóżkiem jeszcze montował. Ale jest wszystko przygotowane. Tak naprawdę teraz moglibyśmy tu wsadzić materac i już gdzieś pojechać. Wykąpać się jeszcze nie wykąpię, ale już niedługo. <laughs> Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Cześć wam kolejnego dnia, dzisiaj z dachu i muszę wam od razu coś pokazać. Wyszedłem sobie przymierzyć solara w pełnym słońcu i patrzcie, co zobaczyłem. E, miesiąc temu sobie to założyłem, profile aluminiowe, kątowniki aluminiowe, a patrzcie, jakie śruby dostałem. Były takie ładne, czarne i niecały miesiąc postał samochód i już wszystkie zardzewiałe. Także jakbyście sobie zamawiali to, to patrzcie na śruby, albo od razu sobie kupcie śruby e, inne, jakieś, jakieś nierdzewki albo cynkowane przynajmniej, bo rdzewieją. A teraz będę musiał wymieniać wszystkie śruby. Najpierw sobie muszę takie znaleźć, potem powymieniać wszystkie, bo każda z nich jest zardzewiała.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels.
Cześć! Witam was serdecznie już ostatniego dnia tego tygodnia. Dla nas dzisiaj jest sobota. Zwijamy wszystko, kończymy wszystko i e, będziemy wkładać vloga.
Dzisiaj kosmetyczne rzeczy w, e, przy prysznicu, w sensie, że trzeba wszystko posylikonować już silikonem sanitarnym tak dookoła. Druga rzecz, łóżko poskręcać, bo już są powiercone dziury, wszystko jest, śruby są nawet włożone, tylko trzeba nakrętki pozakręcać, żeby to się wszystko trzymało. I teraz układam sobie e, wszystkie elektryczne komponenty na sklejkę. Robię taki mock-up. Zobaczymy, jak to wszystko będzie pasowało. Jak będzie pasowało, mam sklejkę przygotowaną, która ma dziewięć milimetrów grubości, w sensie, że to utrzyma, a nie będzie latać tak jak na czwórce i będzie gotowe. Zobaczymy, jak daleko z elektryką dojdziemy. Powinienem e, móc przynajmniej to wszystko już sobie poukładać, poprzykręcać tak jak trzeba. No a z kablami no to jest inna sprawa. Nie wiem, czy ja to sam będę robił, czy i dam do sprawdzenia, czy jednak ktoś to zrobi dla mnie. To się jeszcze okaże, także to może wszystko potrwać. E, solarów nie dajemy na dach na razie. Tak jak widzieliście, wszystkie śruby są e, zardzewiałe. Znaczy się jest taka powłoka, to można zetrzeć, ale chcę je wymienić na jakieś nierdzewki. I e, jak już będę miał te śruby, to też takie śruby wykorzystam do e, przymocowania solarów. Teraz to nie ma sensu, bo tak czy tak wszystko muszę ściągać. Także taki jest stan rzeczy, a jutro zbieramy się już do żywca na święta. No, także zapraszam Was na ostatni już dzień tego tygodnia i do roboty! Tu Wam chciałem pokazać ten cały, e, jak to, to całe rozłożenie moich przyrządów. To jest falownik. Tutaj będą szły kable od solara z tej strony. Tutaj wyjdą, wejdą do falownika, z falownika przez, przez bezpiecznik. Wejdą tutaj do... Jeszcze to, tak naprawdę to sobie dokupiłem, to jest taka puszka rozdzielająca, rozdzielająca, taki rozdzielacz na kable, bo mi się ich za dużo zrobiło, także ma to sens. I jeszcze muszę sobie zobaczyć, jak te kable pójdą, ale tutaj będzie łączone, tam jest znowu bezpiecznik. Tutaj są bezpieczniki na dwanaście woltów, a tu jest puszka na dwieście dwadzieścia, które, która wyjdzie kable, kabel z przetwornicy przez te bezpieczniki. Już pójdą dalej do bojlera, do gniazdek i, i do kuchenki e, gazowej. I to wszystko dzisiaj będę, chcę sobie tutaj poprzykręcać. To jest bardzo cienka sklejka, która nie wytrzymałaby takiego ciężaru, to, to jednak waży trochę. Także na razie sobie do tego przykręcę, przyłożę do ściany, czy to tak będzie, czy mi się to wymieści. Na dole będą akumulatory i jeżeli tak, to wszystko przełożę na grubszą sklejkę. Te bezpieczniki chyba muszę dać troszkę wyżej i tą, tą, rozdziel, tą, tą rozdzielkę Ale tak to chyba będzie. No i tutaj jeszcze pójdzie następny, następna puszka z bezpiecznikami na, dwadzieścia, na dwieście dwadzieścia.
Hejo!
Cześć!
Ale jesteś zmarznięty.
Zimno!
Słuchajcie, jest prysznic.
Jest prysznic gotowy, jeszcze będziemy ściągać to, zaraz wam pokażemy, jak wygląda końcowy efekt. Ale teraz już razem chcieliśmy zakończyć dzisiejszego vloga.
Ja zaraz pójdę robić likier karmelowy, słody karmel na święta i składać filmik, a Krystian tutaj będzie zamykał.
Tak. <laughs> Tak, ja jeszcze tutaj trochę posiedzę. Chcieliśmy wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych, pogodnych świąt.
Wesołych świąt! Żebyście zawsze byli zdrowi i szczęśliwi i żeby wam się spełniały marzenia i żeby te święta, żebyście mogli je spędzić w rodzinnej atmosferze. Anabela, powiedz tutaj wesołych świąt.
Wesołych świąt na rodziny.
<laughs> Tak.
Wesołych świąt dla rodziny. Także dziękujemy wam jak zawsze, że z nami byliście. Jak widzicie, coraz bardziej zaczyna tutaj wygląda jak w domu.
Tak.
Jestem mega dumna z tego pana, bo mimo tego zimna, mimo tego spadku formy trochę, bo powiem wam, że ostatnio nam trochę motywacja zjechała.
Nie, motywacja jest.
Motywacja jest, siły trochę opadają.
Tylko siły opadały, ale teraz jest mała przerwa.
Ale...
W tym tygodniu jedziemy sobie na, wa- na wakacje.
<laughs> Tak bierzesz narzędzia, więc prawdopodobnie coś tam jeszcze ponagrywamy w poniedziałek, wtorek.
<laughs> Jedziemy na święta. Tak, tak. Będę, będę jeszcze robił, także vlog tak czy tak pojawi się za tydzień w niedzielę o dziewiątej rano, jak zwykle.
W niedzielę.
Co w nim pokażemy, się okaże. <laughs>
Dobra, dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Zostawiajcie nam komentarz, to zawsze ogromnie pomaga naszym filmikom.
Jesteś cześć.
Powiedz cześć!
Cześć!
Do zobaczenia w następnym filmiku.
Do zobaczenia w następnym filmiku.
I jeszcze powiedz, subskrybujcie kanał.
I, i subskrybujcie kanał.
O!
Właśnie, i tym akcentem kończymy. Trzymajcie się ciepło.
Dobra, cześć, do zobaczenia za tydzień.
Cześć!
Cześć, witam was serdecznie już. <laughs> Cześć. Dzisiejszy dzień miał być o tym, jak... E... Nie wiem, jeszcze. Ze spienionego P C V. Pies przestań. Przestań!
King of angels, come let us adore him. Come let us adore him. Come all ye faithful.